Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z tej strony FIFA TV XD. Dziś czas na trzeci odcinek z serii Kariery Bramkarzem. Właśnie skończyłem przeglądać wiadomości, jestem na liście transferowej na wypożyczenie, ale chyba już się skończyło okienko transferowe. Byle żeby nie było tak, że czekam pół sezonu i dopiero jak na okienku transferowym zostanę wypożyczony, żeby grać. No mam nadzieję, że tak nie będzie. No tutaj Stuttgart, Freiburg, Schalke, Gelsenkirchen oraz FC Köln. No, mecze dosyć trudne, szczególnie mecz z Schalke. Liczę, że zagram w którymś z tych spotkań. No, wymagają ode mnie czystego konta, więc jeżeli nie zagram, to nie wypełnię. Przełożony mecz z Bayernem. A tutaj pierwszy raz przełożono. Oczywiście dwa razy przekładają, ale chyba nie będzie więcej przekładań. To byłoby dziwne. Symuluj mecz, czyli ze Stuttgartem nie zagram. No, tak jak się spodziewałem, no ale byle żebyśmy wygrali. Liczy się zespół, a nie tylko ja. Chociaż Kramer 1-0. Trzecia minuta, prowadzi Borussia Mönchengladbach. No, później dostaliśmy żółtą kartkę, no i wpuszczamy bramkę. No i jest 1-1. Ajajaj. Ale Ksaka strzela 2-1. Jeżeli bolą was uszy, proszę napisać w komentarzach, jak się wymawia to nazwisko. Bo sam nie wiem. Ksaka, Krzaka. Dobrze. Witam was po wcięciu minutki. I czas na drugi mecz z Freiburgiem. Zobaczmy. Ładują. No, liczę, że będzie dobrze oczywiście. No i kolejna symulacja. Nie mogę poprosić o wypożyczenie, bo jestem na liście wypożyczeń. No nie, a skończyło się okienko transferowe i jeszcze sierpień, cały wrzesień, cały wrzesień, cały październik, cały listopad, cały grudzień i dopiero w styczniu okienko transferowe, a więc jeśli ciągle będę symulował, to tak, to chyba całe pół sezonu zmieszczę w jednym odcinku. Ale dobrze.
Może w końcu mnie wpuszczą.
Nie ma tego.
Schuster z żółtą kartką, no i nic się nie dzieje. Nic, nic, nic. O, i od razu chyba z rzutu wolnego po czerwonej kartce strzelamy. I jest 2-1. Traore jeszcze strzelił. Wcześniej Rafael. No i tak trochę, trochę nudna będzie chyba ta kariera, bo jednak mimo wszystko mam dobrych przeciwników, a nie gram jak na przykład, nie wiem, ale zobaczmy, Sommer, Xhaka, Wendt, tutaj nie mogę się naczytać, Nordtveit i Johnson na wypożyczeniu, więc może Xhaka i Sommer jak grają w Szwajcarii, to może za tego Sommera wejdę, no ale oczywiście musi być wielka przerwa w lidze. No i czas na mecz z Schalke Gelsenkirchen. Kolejna symulacja w ten sposób. Naprawdę całe pół sezonu w trzech, dwóch odcinkach zmieszczę. No i zobaczmy. Nic, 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 nic. Kramer. Może po tym meczu, jeżeli przegramy, to wtedy może wprowadzą, no właśnie, Huntelaar 1-0. Może zobaczą, że warto dać mi szansę. Teraz nic się tu za bardzo nie dzieje. I z karnego strzela Klaas-Jan Huntelaar. I jest 2-0 dla Schalke Gelsenkirchen. Takim też wynikiem kończy się to spotkanie. No może niedługo, niedługo zagram. I symulujemy mecz z chyba Braunschweig, czy zaraz wam powiem z kim, w Pucharze Niemiec. Nie, to jest Euroliga Amkar Perm. Przepraszam bardzo. Wiedziałem, że Puchar. Liga Europy. Wygrywamy 1-0 po golu Rafaela w 12 minucie. Teraz mają jeszcze kontuzję. Kalunianczew. Tu też mogą was boleć uszy. Xhaka. Czy Krzaka. 2-0. Rafael 3-0. No to chyba jest już pewne zwycięstwo Borussii Mönchengladbach. Oni jeszcze czerwoną kartkę na koniec dostają, a więc nie dość, że przegrywają potężnie, to jeszcze takie coś. O, postanowił menadżer, że w końcu zagram. Powiedział, że muszę pokazać, jak umiem i dobrze zadebiutować, a więc zagraj mecz w końcu, czyli jednak może będę wystawiany, jeżeli teraz dobrze się spiszę. Wszystko zależy od meczu z FC Köln.
Bundeslidze, a więc ubiorę tak się na czarno-zielono, a oni będą mnie na czerwono. I zaczynamy! A więc zobaczmy. Zaczynamy mecz. No i już okazja. Rzutu wolnego, no może nie takiej już, bo 17 minuta, ale okazja, dobrze, nie, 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 tracimy piłkę. Oj, byłaby samobójcza asysta, ale w słupek trafił jeden z moich kolegów. Teraz jeszcze mamy okazję, nie, nic z tego. Chyba out, nie, jednak mój przejmuje piłkę. To może być groźna akcja zespołu Borussii Mönchengladbach. Podanie, strzał, pudło, ale tuż obok bramki. W ten sposób to niedługo zdobędziemy gola, jeśli Köln będzie się tak dawało. Proszę zobaczyć, jaki parkurowiec. No. Parkurowiec, no. Normalnie tak zachowują się gracze FC Köln, ale teraz wyprowadzają atak strzału klasy owiesna. No i tutaj mamy piłkę. Tracimy tę piłkę, faul, faul i czerwona kartka dla Mawraja, więc w niegroźnej sytuacji gracz FC Köln dostaje czerwoną kartkę. Nie dość, że prowadziliśmy to spotkanie, to jeszcze gramy w przewadze. Strzał! Nie ma bramki od razu z rzutu wolnego, tak jak to było chyba tam z... Dobrze, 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 atakujmy, atakujmy. Koniec pierwszej części meczu. 0-0, ale ważna była ta czerwona kartka dla Mawraja. Może za ostro on zagrał, może to sędzia za ostro zadecydował, ale jednak będziemy grać w przewadze i liczę, że będzie dużo okazji i dla obu zespołów i wygra do zera zespół z Mönchengladbach, a więc Borussia Mönchengladbach, w której gram. Zobaczmy statystyki. No tak, tutaj w statystykach strzały 2 więcej, celny 1 więcej, posiadanie piłki równo po 50%. Czerwona kartka to jest to najważniejsze, jedyne ważne wydarzenie. Zobaczmy. Zobaczmy, że to jest bardzo ciekawy mecz. Mimo wszystko. No i atak. Atak zespołu Borussii Mönchengladbach. Zobaczmy. Strzał, ojej, ojej.
Wchodził udanym strzałem, może go zdołować.
Ależ pudło.
Zawodnik pomoże swojej drużynie w zwycięstwie.
No i teraz rzut z autu.
Mamy wciąż remis.
Nie, rzut rożny, przepraszam.
No cóż, nie tym razem, ale w dalszym ciągu remis.
Oczywiście, że rzut rożny. Bardzo przepraszam. Czy to jednak był rzut z autu? Nie wiem, nic nie widać. No, zagrywałem daleko. O jeju, trochę zostawiłem miejsca.
Znakomita interwencja, to wymagało dużych umiejętności, ale też doskonałej oceny sytuacji. Spotkania. Remis. Trener dokonuje zmiany taktycznej, wprowadzając nowego gracza.
Końcówka meczu, no praktycznie 70. minuta. Kolejne super zagranie i znowu łapie piłkę. Ocena 6,8, no ale praktycznie.
Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku za linią boczną, rzut z autu.
Dobrze. Dobrze. Podanie kolejne. Kolejna akcja zespołu FC Köln. Wybiegam.
Czy to wykorzysta?
Podanie!
Będzie strzelał?
Ależ teraz bronię. Strzał, mimo iż chcieli znowu mnie wyciągnąć.
Mamy rzut rożny.
Tak jak to robili dwukrotnie gracze Celta Vigo raz, gracze Żenory. Jeszcze rzut rożny. Może będę miał okazję podwyższyć ocenę.
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę.
Piękne piąstkowanie. Klasa światowa.
Zachowują remis tylko dzięki wspaniałym interwencjom golkipera.
Zobaczmy, rzut z autu.
Paweł Olkowski.
No groźna akcja zespołu FC Köln. Po tej czerwonej kartce to oni prowadzą grę.
Peszko.
A nie Borussia Mönchengladbach, ale to już jest prawie 80.
Olkowski.
minuta gry, a oni wciąż remisują z nami 0-0. Po całkiem niezłym moim spotkaniu, choć nie chwalmy czegoś, co jeszcze się nie skończyło. Oj, teraz dobrze podają, ale takim strzałem to mnie nie zaskoczą mnie takim strzałem, ani żadnym.
Helmes! No, był na miejscu. Świetna interwencja. Dobrze, że tego nie ma, dobrze to piąstkował.
Dobrze. Tutaj dużo bronię, wszystko bronię, ale jeszcze okazja. Dobrze.
Zdecydował się na strzał.
Borussia Mönchengladbach.
Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo.
To jest już doliczony czas gry. Bramkarz wybija piłkę. I koniec spotkania. Wynik 0-0 po całkiem ciekawym spotkaniu.
Spotkanie kończy się bezbramkowym remisem. Mamy końcowy gwizdek, remis i czas na to, byśmy zanalizowali ten pojedynek.
Jednak bramek nie było, a ja broniłem dobrze. Liczę, że będą wystawić mnie częściej, a nie raz na 5 spotkań.
Oddaję ci głos. Przede wszystkim chyba bardzo zacięty. Praktycznie oba zespoły nie różniły się poziomem.
Może nawet zagram w Lidze Europy, w Pucharze Niemiec,
Dzisiaj nie były też w stanie wykorzystać swoich atutów. Mam nadzieję, że wspólnie napiją się piwa po tym meczu.
a nie tylko ze słabszymi zespołami
To wszystko na dziś. Dziękujemy bardzo za uwagę.
z Bundesligi.
Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
I zostałem zawodnikiem meczu, a więc teraz mogą mnie wystawić. Proszę, tu jest potwierdzenie, ocena 7,9. Nikt nie miał wyższej, no bo trudno bez zdobycia bramki. A ja trochę nawet jednak broniłem. A zobaczmy, jakie oceny są u nich. 6, 8.
No i mecz taki sobie, ale ważne, że poszedł mi dobrze. Coś ciekawego tu się działo. Nic takiego uwagi chyba. No ale no cóż, no bo tu nie było pojedynków wielkich zespołów. A więc za wspólnie spędzony czas dziękuję FIFA TV XD. Dziękuję.